You're sitting all alone, watching time go.
Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj jesteście razem ze mną na kolejnej wycieczce i zabrałam Was tym razem do Mikołajek. Jesteśmy tutaj na Mazurach, ponieważ jest tutaj organizowany zlot, coroczny zlot motocyklowy, a dokładniej międzynarodowy zlot BMW. Także przyjechałam tutaj z moim tatą. Jesteśmy przed kolacją, zaraz musimy na nią uciekać, zaczyna się o 19:00. Później wszystko Wam opowiem co i jak, bo jest to naprawdę dosyć długa historia, słuchajcie. Więc czekajcie na dalsze fragmenty. Teraz mój tata zabawia się w kamerzystę, także będziemy razem wszystko dla Was filmować. Więc jak widzicie, na razie tak to wygląda. Chciałam Wam pokazać, jaką mam super koszulkę BMW. Słuchajcie, zobaczcie. Także jesteśmy dzisiaj z tatą Twins i chodzimy sobie w takich koszulkach, także odezwę się do Was później i do zobaczenia.
You're sitting all alone, watching time go by. No one even knows your name. Homeroom bell rings, look down, you almost cry. You're so tired of playing the game. But you know that you're special even though they try to make you feel like you're to blame. Maybe you'll be a writer or a movie star, or find a cure for hatred. You can go so far. So shout, shout, let it out. Nothing wrong with God, just let it out. Shout, shout, let it out. Don't keep it inside, just let it out. Shout, shout, let it out. Nothing wrong with God, just let it out. Shout, shout, let it out. Nothing wrong with God, just let it out. You're not a cheerleader or a football star. You're just trying to make your way. You're not model gorgeous with a fancy car. I know this might sound cliche, you see, but I know that you're special even though they try to make you feel like you're to blame. Maybe you'll be a writer or a movie star.
Kochani, jest już dzień drugi, jest rano, około godziny 10. Słuchajcie, wczoraj Wam nic nie nagrywałam, bo tak naprawdę nie było co pokazywać, strasznie dużo się działo. Nagrałam Wam pokaz tańca i ognia, to było bardzo fajne, to zobaczycie. A teraz, jak widzicie, jesteśmy na śniadaniu i zaraz wyruszamy w trasę, także zabieram Was oczywiście ze sobą. I jeżeli jecie akurat w tym momencie śniadanie, to smacznego, a ogólnie to dzień dobry. Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Jesteśmy tutaj razem z tatą i słuchajcie, jedziemy na małą wycieczkę. Tak jak Wam obiecałam, zabieram Was oczywiście ze sobą. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć o tym w ogóle, jak my się tutaj znaleźliśmy i dlaczego jedziemy autem, bo na pewno o to zapytacie. Słuchajcie, mieliśmy jechać motocyklem, bo no, jest to jednak zlot motocyklowym, natomiast powiem Wam, że złożyło się na tę właśnie decyzję tyle różnych czynników, że stwierdziliśmy, że bezpieczniej będzie po prostu jechać autem. Poza tym pogoda miała być kiepska przez cały weekend i to nas trochę odstraszyło, bo mój tata stwierdził, że nie ma nic przyjemnego w jeździe podczas deszczu. Ja też miałam kiedyś okazję z 2 razy przejechać się podczas takiej mocnej ulewy i powiem Wam, że no nie jest to przyjemna rzecz. Natomiast jeszcze do tego wszystkiego dołożyło się... No dobra, pokaż. Nie. Natomiast do tego wszystkiego dołożyło się jeszcze moje złe samopoczucie. Nie wiem, co mi się stało kompletnie, ale po prostu przed wyjazdem, jak się malowałam po prostu w łazience, zrobiło mi się tak strasznie słabo, że ledwo po prostu doczłapałam się do mojej mamy i po prostu powiedziałam jej, że chyba zaraz zemdleję, <laughs> także musiałam się na chwilę położyć, bo po prostu było jakoś źle. Nagle miałam czarno przed oczami, w ogóle nie mogłam ustać, po prostu praktycznie na czworakach wyszłam do mojej mamy, także to było kiepskie. Więc mój tata stwierdził, że po prostu bezpieczniejszą opcją będzie wybranie jednak się autem na miejsce. No i tak też zrobiliśmy, więc jednak nie mogliśmy pojechać na trasę widokową z innymi motocyklistami, więc musimy jakoś sobie radzić sami i razem jedziemy na wycieczkę. Także mamy sporo rzeczy, słuchajcie, do zobaczenia. Tutaj na przykład mamy mapkę tego wszystkiego, całej ich trasy, natomiast my sobie wytyczyliśmy trochę inną i mamy tutaj różne rzeczy godne do zwiedzenia, także później Wam po prostu wszystko opowiem, jak już będziemy w pierwszym naszym punkcie.
Małe objaśnienie. Dziki Zachód, ojczyzna kowbojów. Możecie zrobić sobie teraz małą pauzę i przeczytać, bo jest tutaj dużo różnych informacji, o których ja na przykład nie miałam pojęcia, że mamy na przykład różnego rodzaju kowbojów, więc możecie poczytać. A teraz idziemy już dalej. Kowboj! Gdzie tutaj możecie sobie na przykład konia przywiązać. Mój tata stwierdził, że to jest idealne miejsce na przywiązanie mnie, ale nie ma sznurka. Słuchajcie, kolega się bardzo zmęczył, musiał sobie usiąść. <laughs> Idziemy dalej. Przed nami, słuchajcie, ratusz.
Pickups in the driveway and somebody slams that rusty old screen door. There's always something missing, someone has to make a run down to the store. There's always something in the oven, someone's always on the phone. Your uncle's dropping in just when you want to be alone. No place like home.
Tata chciał mnie przypiąć jak konia do uprzęży, więc trafił, słuchajcie, do szeryfa. Ciężka sprawa, idziemy go odwiedzić.
No place like home. No place like home. Just you and your own homemade, homegrown, no place like home. There's always an opinion that you would be just fine to do without. The bathroom's always occupied, the fridge too full, the radio too loud. One is watching TV while the other plays a song. We can't do without each other, but we just can't get along. No place like home. No place like home. No place like home. No place like home. Just you and your own homemade, homegrown, no place like home. My grandmother's great-grandfather bought this piece of land and worked it with his hands. 7 generations are lying in that graveyard on the hill. And when we cross that river, every member of our family someday will. When the house gets way too crazy, I go there to get away. And standing in the silence, I can almost hear them say, No place like home. No place like home. No place like home. No place like home. Just you and your own homemade, homegrown. No.
Mamy Mrągowil, byliśmy u szeryfa, pogadaliśmy z szeryfem, ja pojeździłam na koniu, byliśmy w banku, ale zamknięte, nie ma co obrobić, więc już spadamy do następnej miejscówki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Powiem Wam, że Dziki Zachód to mój drugi dom. Przeprowadzam się do Teksasu. Siemano. Rodzice nie chcieli kupić mi psa, to mamy osła. Hejka kochani, słuchajcie, znajdujemy się teraz na tyłach hotelu Marina Navigator. No to jest w sumie taki hotel, w którym miał być zorganizowany zlot, ale jednak nie był. Słuchajcie, chciałam tutaj przyjechać, żeby się z wami pożegnać w takich ładnych okolicznościach na tle jeziora. Mam nadzieję, że się wam spodoba, chociaż chciałam wam przez chwilę to pokazać, bo mieliśmy wypuszczać łódkę, ale nie było czasu, także żebyście chociaż chwilę mieli na widoku jezioro. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że ze mną byliście, że oglądaliście ten film. No i do zobaczenia do następnego filmu. Cześć!